Adam Małysz i czternastoletni pływak Wojciech Kaźmierczak głównymi laureatami nagrody Fair Play Polskiego Komitetu Olimpijskiego.
I kto powiedział, że na sportowej emeryturze jest nudno? Mistrzowi czas się nie dłuży. Zaproszeń i propozycji jest tyle, że trudno wszędzie być, no ale ponieważ fair play wpisuje się w jego życiową filozofię, to taką nagrodę musiał odebrać osobiście.
Zawsze kierowałem się właśnie tym, że jeśli trzeba komuś pomóc, to warto to zrobić, bo później odpłaci się to w zanadrzu.
Małysz pomógł Morgensternowi, skacząc przed nim, a nie po nim, dał Austriakowi czas na naprawę zamka w kombinezonie. Wojtek Kaźmierczak, młody pływak, przyznał się, że zawodów nie wygrał, a teraz nagroda fair play też jest jego.
Wydarzenie niezapomniane do końca życia.
Wojciech Kaźmierczak u progu kariery, Adam Małysz mają już za sobą. Przed nim nowe wyzwania. Może będzie naszym attaché olimpijskim na igrzyskach w Soczi. To propozycja Komitetu Olimpijskiego.
Jeśli to będzie powstrzymane, to na pewno, na pewno chciałbym w tym uczestniczyć.
Adam Małysz dobrym duchem olimpijskiej reprezentacji. Raczej nikt nie ma wątpliwości, że tak właśnie będzie. Nikt też nie ma wątpliwości, że Małysz to nie tylko król skoczni i przestworzy, ale także od dziś Kaszub. Koronacji dokonał premier Tusk, przekazując mistrzowi klukę, symbol władzy na Kaszubach.